Słowo Boże do Maryi Michaliny od Apokalipsy. Słowo Królowej Korony Polski do wszystkich dzieci Maryi zjednoczonych w przymierzu dla koronacji jej Syna Jezusa Chrystusa. Internetowy Ruch Katolicki Domy Modlitwy Świętego Jana Pawła drugiego. trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego roku w imię Boga w Trójcy Jedynego Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. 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 Pozdrawiam Cię, córko moja Mario Michalino od Apokalipsy trwająca w tej łączności duchowej. Zapisz. Psalm dwudziesty trzeci jako potwierdzenie, tytuł, Pan jest pasterzem moim, rozważyć cały. Dziś jest wielkie święto narodowe, historyczne, ustanowienie Konstytucji trzeciego maja, a przede wszystkim religijne, gdzie zostałam obrana i obdarowana koroną chwały jako królowa korony polskiej, a jestem nade wszystko matką waszych zjednoczonych narodów Polski i Litwy, Unią też Lubelską. I tak powinno być. Te śluby zawierzenia, jakie opracował ojciec narodu polskiego kardynał Stefan Wyszyński prymas tysiąclecia, a wcześniej akt tego oddania zawierzenia, co Królestwo Polski stanowiło, opracował święty Andrzej Bobola dla króla ziemskiego Jana Kazimierza u stóp królowej Pani Łaskawej we Lwowie, zostały przyjęte z łaski Bożej przez moje serce niepokalane i były miłe mojemu synowi Jezusowi Chrystusowi. To byli wielcy mężowie stanu. Dziś prezydent R P Andrzej Duda, szukając ratunku, przybył do moich stóp. Trochę za późno, choć lepiej późno niż wcale. Tyle razy był wzywany przez moje sługi w słowie przesłania, by tej koronacji, intronizacji mojego syna dokonać według zaleceń sługi Bożej Rozalii Celakównej z rządem, episkopatem Polski na czele. Jednak odrzucili ekscelencję na urzędach. Tak samo jest dziecko moje kochane pośród hierarchów w Kościele. Brak miłości, dobrej woli, dążenie za wszelką cenę do złego zamiast do dobrego. Te wszystkie zarządzenia rządu współ z episkopatem Polski nie wydały owocu miłości do Boga i bliźniego. Człowiek stworzony na obraz Boga Syna Człowieczego w kagańcu obecny podczas Eucharystii, to jest obraza Boga Najwyższego. Nie mówiąc już o ingerencji premiera Morawieckiego co do ilości i w tym też temacie wypowiedział swoje zdanie przewodniczący Episkopatu Polski. Tak, dzieci moje kochane, smutne czasy nastały, a wytrwajcie w pokoju, bo wybrał was Bóg Ojciec Wszechmogący jako pierwociny, jak te zioła, zboża, kwiaty, te róże, które są miłe w zapachu Trójcy Świętej przez swoje modlitwy. Tak usłyszałaś co do słowa sekretnego w pierwszą sobotę maja, trwając na modlitwie wynagrodzenia mojemu niepokalanemu sercu w kościele, dwa słowa, czas, czas.
Teraz wyjaśniam, czas został skrócony co do wypełniania się tych zapowiedzianych wydarzeń apokaliptycznych. To słowo sekretne z pierwszej soboty maja otrzymane jest do odkrycia w czasie naznaczonym, a to z pierwszej niedzieli, podaj z woli mojej królowej korony Polski, która mocą Ducha Świętego mówię do wszystkich moich dzieci zjednoczonych w tym przymierzu dla koronacji mojego Syna Jezusa Chrystusa. Módlcie się, módlcie się, módlcie się. Jezus błogosławi z woli Boga w Trójcy Jedynego na moją prośbę serca niepokalanego w dniu szczególnym Królowej Polski wszystkie wybrane dzieci czytające i słuchające tego świętego pouczenia, w imię Ojca, Syna, Króla Polski i Ducha Świętego. Amen. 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 Pytanie Maryi Michaliny o wybory. Co do wyborów prezydenckich, temat jest zamknięty na ten czas, wiele sił wrogich zewnętrznych jak i wewnętrznych to spowodowało. Nie ma Bożej woli co do łaski. Tak jak mówicie, jak trwoga to do Pana Boga. Te wszystkie kłamstwa, którymi was karmią media co do wirusa korony i całej specyfiki przygotowywanych szczepień mają krótkie nogi, to wszystko szybko runie. Prawda, tylko prawda was wyzwoli, a prawdą jest, który jest mój Syn Jezus Chrystus, Syn Boga żywego, Król Polski i Król waszych serc, Król Wszechświata, który przyjdzie, jak było powiedziane powtórnie. Jego majestatu oczekujcie, bądźcie przygotowani. Tak, to święte pozdrowienie, pouczenie należy opublikować z woli świętej Króla Polski i Królowej Polski, bo dzieci tęsknią i czekają. Amen. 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 Bóg zapłać, Królu Polski i Królowo. Uniżam się przed waszym majestatem Trójco Przenajświętsza. Bóg zapłać, Ojcze Wszechmogący, kochany tatusiu. Totus tuus. Totus tuus. Temat do rozważań: setna rocznica cudu nad Wisłą i setna rocznica urodzin świętego Jana Pawła drugiego. Uniżona sługa w posłudze dla braci i sióstr w Chrystusie Panu dobrym pasterzu. Italia, trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego roku.